Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić kolejny raport Fundacji Court Watch Polska. Tym razem jest to raport Sądy dostępne przez Internet, lekcje z Polski i 12 krajów świata. Myślę, że wszyscy Państwo się ze mną zgodzicie, że prawo jako narzędzie społeczne dla swojej efektywności i skuteczności powinno ewoluować. I taką samą ewolucję uważamy, że powinien przechodzić także szeroko pojęty wymiar sprawiedliwości czy administracja sądowa, o której wspominali nasi przedmówcy. Rzeczywiście czas pandemii to jest moment, w którym ta ewolucja zdaje się być potrzebna zdecydowanie szybciej niż wydawało nam się to wcześniej. Dlatego to tempo zmian wymusza też dodatkowe działania sądów w tym zakresie. Chcielibyśmy Państwu pokazać dzisiaj praktykę 12 krajów. Zaraz przedstawimy, jakie to są kraje. Zbadaliśmy to, jak funkcjonują sądy w Kanadzie, w USA. Następnie przeszliśmy do Europy, przyglądaliśmy się praktykom Irlandii, Wielkiej Brytanii, Holandii, Niemiec, Austrii, Hiszpanii i Estonii, a na koniec zajrzeliśmy też do Rosji, Chin i Indonezji. Więc jak widzą Państwo, mieliśmy dość szeroki przekrój przykładów krajów, które mają bardzo różne systemy prawne, mają też różny poziom kultury prawnej. Przechodząc dalej, usystematyzowałam swoją prezentację w ten sposób, że chciałabym przedstawić Państwu dobre praktyki, które zaobserwowaliśmy w innych krajach, trudności, które pojawiły się przy organizacji takiego systemu i inne innowacyjne rozwiązania, które nie są bezpośrednio związane z funkcjonowaniem sądów w internecie, ale albo to funkcjonowanie wspierały, albo były ciekawą alternatywą, która powodowała, że dostęp na przykład do sądów i jawność postępowań w czasie pandemii mógł być zapewniony. Takie dobre praktyki, które zaobserwowaliśmy, to między innymi digitalizacja akt. Elektroniczne akta od lat sprawdzają się przede wszystkim w Kanadzie. W stanie Victoria pojawiła się już kilkanaście lat temu sprawa dotycząca nieruchomości, która zawierała ponad 100 tomów akt i ona była takim pierwszym bodźcem do tego, żeby zaproponować inne rozwiązania. Te rozwiązania po pierwsze przyspieszają pracę zarówno sędziów, jak i pełnomocników stron, ponieważ nie są to skany, które można tylko scrollować, ale są to dokumenty, w których można korzystać chociażby z funkcji wyszukiwania. Ale przy okazji to, o czym wspominali paneliści, że obecnie mamy duży problem z dostępem do akt, no w sytuacji ich digitalizacji i braku konieczności przeglądania ich w czytelniach, to jest rozwiązanie, które sprawdziło się w wielu krajach. Dodatkowo wspomnę, że pojawiły się też w naszym badaniu przykłady krajów, w których nie mieliśmy pełnej digitalizacji akt, ale sędziowie w ten sposób współpracowali z pełnomocnikami że odtwarzali akta w takim zakresie, jaki był niezbędny do tego, żeby na przykład przeprowadzić rozprawę przez sędziego, który nie miał dostępu do akt sądowych, ponieważ przebywał w domu. I myślę, że to jest też ciekawy i ważny przykład praktyki i współpracy, o której wspominał też pan sędzia Wróbel, mówiąc o tym, że u nas rzeczywiście być może takiej kultury praktyki i współpracy brakuje. Tutaj mamy przykład tego, że ona się rzeczywiście w pandemii sprawdziła. Drugi punkt i druga dobra praktyka to rozprawy online. Te rozprawy online w wielu krajach prowadzone były w różny sposób, to znaczy niektóre wdrażały pierwsze rozwiązania, inne rozszerzały dotychczasowe rozwiązania, na przykład o postępowania karne. W wielu krajach możliwość udziału w postępowaniach miała także publiczność. Tutaj przykład sali rozpraw, w której media mogły śledzić przebieg pilotażowej wirtualnej rozprawy w Sądzie Najwyższym Irlandii. To znaczy Sąd Najwyższy Irlandii znajdował się w innej sali rozpraw, do której publiczność ze względów właśnie i wielkości sali, i względów tych sanitarnych, o których wspominaliśmy, nie miała dostępu, ale mogła śledzić szeroką dostępność właśnie ze względu na to, że był pilotaż wirtualnej rozprawy. Inny przykład, sędzia sądu karnego w Nowym Jorku podczas rozprawy, tym razem właśnie ze swojego domu, ale transmisję mogła oglądać publiczność także w internecie. I tutaj dwa takie przykłady z dużymi liczbami. 11 kwietnia 2020 roku ponad 3,5 tysiąca osób oglądało transmisję na żywo z posiedzenia w Sądzie Najwyższym w Kansas, prowadzonego z użyciem aplikacji Zoom. Czyli to jest przykład, kiedy zainteresowanie publiczności jest tak duże, że żaden sąd nie pomieściłby takiej liczby osób. A jak widzą Państwo, tutaj to rozwiązanie bardzo się sprawdziło. I drugie w Teksasie. Do 23 kwietnia sędziowie w Teksasie przeprowadzili 15 tysięcy wirtualnych przesłuchań. To nie jest też tak, i to chciałabym podkreślić, że chociażby sądy w Teksasie nie spotykały się z takimi problemami jak nasze albo miały dużo lepsze zaplecze techniczne. W wielu krajach wskazywano na to, że na przykład istniały specjalne strategie rozwoju na kolejne 20 lat, z jakiego systemu korzystać, aby zinformatyzować sądy, a ta sytuacja spowodowała, że znalazły się tańsze i prostsze rozwiązania, które funkcjonowały w czasie pandemii całkiem skutecznie. Trzecia dobra praktyka to systemy informatyczne, które dostrzegliśmy między innymi w Hiszpanii, a także w Austrii. Polegają one na tym, że powstają portale podobne do naszego portalu informacyjnego, ale obsługują strony bardzo kompleksowo. To znaczy praktycznie cały proces może być śledzony zarówno przez sędziów, jak i przez uczestników postępowania. Mogą śledzić także historię zmian, jaka występuje w procesie, co jest bardzo ważne. Takie kompleksowe rozstrzygnięcie powstało także w Estonii. Estonia była na tyle odważnym krajem, że zaproponowała całkowite przejście z dokumentów w takiej tradycyjnej formie i odcięła się od nich bardzo szybko, przechodząc na formę elektroniczną, co okazało się bardzo skutecznym rozwiązaniem i też bardzo opłacalnym z tego względu, że nie korzysta z dwóch systemów, ale z jednego, który działa bardzo efektywnie. Jednak kiedy mówimy o dobrych praktykach, musimy wspomnieć o trudnościach, o których wspominali też paneliści. Jedna z nich to wiarygodność zeznań online. Rzeczywiście pojawiają się kłopoty związane z tym, czy na przykład świadek, który zeznaje online, przebywa w sali sam, tak? Albo czy można odczytać wystarczająco dobrze jakieś niewerbalne sygnały, które wysyłają nam strony. No tutaj ten kontakt jest ograniczony i jest to jedna z trudności wskazywanych przez sądy w wielu krajach, więc to jest kwestia, na którą na pewno trzeba zwracać uwagę przy wdrożeniach nowych rozwiązań. Druga trudność to odpowiedzialność za problemy techniczne, to znaczy kto ma je ponosić. Tutaj pojawił się przykład Rosji, która zaproponowała w jednej ze swoich ustaw, nie wiemy jeszcze, czy ten pomysł zostanie wdrożony, ale plan był taki, żeby odpowiedzialność za ewentualne problemy z połączeniem się strony ponosiła sama strona, co by w bardzo dużym stopniu ograniczało dostęp do sądu i do rzetelnego postępowania, więc ostrzegamy, że takie działanie byłoby dalece nieprawidłowe. I trzecie, dehumanizacja procesu decyzyjnego, to jest też to, o czym wspominali paneliści, czyli taki problem, gdzie jest ta granica, w której oceniamy rzeczywiście i uczestników, i to, z czym mamy w danej sprawie do czynienia. Ostatnimi czasy, na przykład w Singapurze, pojawiła się sprawa, w której sędzia wydał wyrok śmierci w formie elektronicznej właśnie. No i tutaj pytanie, gdzie jest ta granica i to jest na pewno temat, nad którym trzeba będzie się jeszcze wiele razy zastanowić, kiedy będziemy wprowadzać kolejne rozwiązania informatyczne. Na koniec innowacyjne rozwiązania. Innowacyjne rozwiązania, które były albo alternatywą dla postępowań w internecie, albo je wspierały. Najpierw mobilne sądy. Jest to inicjatywa, która powstała m.in. w Salt Lake City w Stanach Zjednoczonych. Polegała na tym, że strony nie miały dostępu do internetu. Sędziowie wyszli naprzeciw ich oczekiwaniom, wypożyczyli centrum dowodzenia policji. Jest to taka duża ciężarówka dostosowana do tego, żeby prowadzić w niej różne działania. I tutaj sędziowie przesłuchiwali uczestników różnych postępowań, zarówno karnych, jak cywilnych. Na przykład tutaj pani sędzia z prokuratorem łączyła się online, a strony postępowania spotykały się z nią właśnie w tym autobusie na parkingu sądu. I tutaj kolejne zdjęcie, gdzie też sędzia rozmawia z pozwanym przed tym użyczonym mobilnym centrum i to był w pewnym momencie sąd.
Drugie innowacyjne rozwiązanie to jest konsolidacja i reorganizacja pracy sądów. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie wypracowane w Wielkiej Brytanii, która w momencie największego skoku liczby zachorowań zaproponowała nowy podział sądów, to znaczy już nie wyodrębniali sądów właściwych miejscowo i rzeczowo, ale podzielili sądy na te, które zostają absolutnie zamknięte, na sądy, które pracują, ale wykonują tylko te czynności, które nie wymagają uczestników żadnych, ani publiczności, ani też udziału stron. I na końcu zostawiła 40% sądów. Te sądy funkcjonowały w ten sposób, że albo publiczność i pełnomocnicy i strony mogły brać w nich swobodnie udział, albo wszystkie działania tych sądów były transmitowane. Podobne rozwiązanie wprowadził także cały stan Nowy Jork. Tam też sądy zostały podzielone na nowo i w ten sposób działały w zasadzie do teraz. I ostatnie innowacyjne rozwiązanie, tutaj chyba taka obiektywność i spojrzenie w przyszłość Stanów Zjednoczonych nam się ujawnia, ale też ta współpraca, o której wspominali nasi paneliści, szeroko rozwinięta. Nie wiem, czy Państwo kiedykolwiek o tym słyszeli, ale po eboli, która wystąpiła w 2014 roku, Stany Zjednoczone zaczęły przygotowywać się do kolejnych kryzysów pandemicznych. Już w 2016 roku wydały podręcznik reagowania kryzysowego. To jest właśnie ten podręcznik. A w 2019 roku w Nebrasce sędziowie sądów wraz z dyrektorami sądów i z działem medycznym spotkali się, żeby rozmawiać, co w sytuacji wystąpienia kolejnej pandemii. I co ciekawe, został powołany zespół roboczy, który w momencie właśnie wystąpienia COVID-u został przeobrażony w bardzo duży zespół, w którym występowali przedstawiciele właściwie każdego stanu i w ten sposób zareagowali na pandemię. Więc to jest przykład tej współpracy, o której rozmawiali też moi przedmówcy, raczej mówiąc o tym, że ona raczej nie działa, a już na pewno nie działa w systemie europejskim. To my właśnie chcemy Państwu pokazać, że są systemy, w których ona naprawdę dobrze się sprawdziła i mamy nadzieję, że przy planowaniu kolejnych rozwiązań właśnie również to będzie brane pod uwagę. Dziękuję bardzo.